I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Our dreams are where you'll find me. You're the only thing I, you're the only thing I see. Our dreams are where you'll find me. Your lips like galaxies.
Słuchajcie, mordeczki, chciałem wam powiedzieć, że tak sobie biegam po mapie, nie? I ogólnie spotkałem, spotkałem jakiegoś typa. No i teraz napisał elo. I ogólnie oswoiłem go, bo rzuciłem mu kamienny miecz i słuchajcie, no Steve'ek poleciał na kamienny miecz, wam powiem. I, i to jest takie dziwne, bo oswoiłem go i tak, taki, taki... No, no oswoiłem Steve'a ogólnie. Witaj. No, on chyba już ucieka, boi się? Boi się? Boi się, boi się? No ucieka. Sojusz, sojusz, mordeczko, nie zabijecie. Dobra, takie tak tylko chciałem się pochwalić, że oswoiłem Steve'a. Yo.
Okej, a więc witajcie mordeczki. Jeszcze pod koniec tego filmu chciałem wam powiedzieć, że niestety materiał nie jest jakiś zbyt bardzo, ależ to bardzo dobry ze względu na to, że po prostu nie było mm, za dużo materiału, ponieważ albo musiałem mojego brata odprowadzić ze szkoły, albo musiałem umyć auto, albo coś, albo coś. Więc za to was przepraszam i przepraszam was także, że nie było y, za bardzo, że tak powiem, czasu na nagrywanie i nie było tak naprawdę z czego nagrywać przez ostatni czas, bo żaden serwer ani nie startował, ani nic. Chciałbym wam tylko jeszcze powiedzieć, że link założyliśmy niedawno grupę z Candrevem i o wieloma jeszcze innymi osobami, takich jak Grzela, OweRek, ZiGu, Szpanel, Laki, Konwerz i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, wszystko będziecie mieli bardziej to wyjaśnione w opisie, także zapraszam do przeczytania. I, I myślę, że to było na tyle, także jeszcze raz dziękuję, że obejrzeliście, jeszcze raz przepraszam, że materiał nie jest jakiś wspaniały do oglądania, ale, ale myślę, że takie coś wam wystarczy, także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.